Jesteśmy w Straconce, jestem proboszczem tej parafii od trzydziestu lat, ksiądz Kazimierz Malaga. Mogę na wstępie tylko powiedzieć, że kościół w Straconce, jak to znają bielszczanie, był bardzo mały przez tyle, tyle lat, ma sto czterdzieści lat parafia liczy. Od ośmiu lat <clears throat> rozbudowaliśmy kościół, już są prace końcowe. Dzisiaj mamy bardzo piękną pasterkę, bo będzie przedstawiona na początku oczywiście, poprowadzi ją ojciec Melchior z Kalwarii, tutejszy rodak, który figurkę Pana Jezusa w szopce osobiście przed bodajże dwoma laty, zapytam go jeszcze, położył w Betlejem na gwieździe Narodzenia Pana Jezusa. To jest taki piękny symbol. I szopkę, panoramę Straconki zawdzięczamy Państwu witalińskim, tutejszym parafianom z rodziny ojca Melchiora. Bardzo piękna panorama i dużo figurek ruchomych. Oprawa dzisiejszej pasterki to zespół góralski. Ćwiczyli tutaj w kościele kilka razy. No i zobaczymy efekty ich pracy. A tutaj zaskoczenie dla mnie też miłe, nasz parafianin jest pan Paweł Golec. No to tyle na wstępie chciałbym powiedzieć.
Skąd pomysł na góralską pasterkę?
To jest inicjatywa tutaj rodziny państwa Dobijów. Oni to tworzą zespół kolędowy już na wysokim poziomie od, od paru lat. Oni to przyszli do mnie z prośbą, czy mogą rozbudować ten zespół na dzisiejszy wieczór. Ja mówię, jak najbardziej, oby jak najładniej było, no to więc posłuchamy ich kolęd i ja myślę, że razem z nimi też będziemy śpiewać. Rozbudowujemy nasz kościół parafialny. A dzisiaj na tej pasterce okazuje się, że jest on za mały. Pierwszy raz tak wypełniony. Dlatego zanim powiem krótkie słowo wstępu, bym was bardzo poprosił, bo nie wiem, czy tam jeszcze ludzie czasem nie stoją na awenii na zewnątrz, jakbyśmy mogli troszeczkę tu podejść do przodu. Tu jest dużo miejsca, podejdźmy śmiało.
Chrystus nam się narodził, pokłońmy się Jemu. Z wielką radością stajemy w tę świętą noc przy ołtarzu. Jak pasterze przychodzimy do Dzieciątka z różnych miejsc, z różnych domów i klękamy przed Nim w pokorze naszych serc.
Oczekiwany Zbawca, tak jak przed wiekami narodził się w Betlejem, tak dziś w liturgii, w sakramentalnych znakach rodzi się dla nas. Przychodzi do nas, do swoich.
Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Madianitów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany nam, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju.
Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Alleluja, alleluja, alleluja.
To niewątpliwie najpiękniejsza noc w ciągu całego roku. Noc, w której, w której w gronie rodzinnym wyrażamy swoją miłość.
Módlmy się za wszystkie narody świata, aby Nowonarodzony obdarzył je pokojem i jednością. Ciebie prosimy.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Pokój nam wszystkim.
Pokój.
Dziękujemy tym dzielnym ludziom, którzy od Koniakowa i Istebnej poprzez inne miejscowości, poprzez Straconkę, z Mogilan przez kilka ostatnich tygodni ćwiczyli tutaj po kilka godzin wieczorami, żeby znaleźć tą swoją właściwą harmonię. Też nagrodzimy za to brawami.
Dziękujemy więc tym, którzy zarejestrowali te dzisiejsze, dzisiaj nasze wspólne modlitewne wezwania. Zostaną one gdzieś pewnie odnalezione przez nas. Wracajmy do nich chętnie.
Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem tę, tę najświętszą noc. Niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serca światłem łaski. Amen. Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii.
Amen.